Dobra, trochę mi zeszło, bo kurde, no tak, tak to już jest yy, z zamówieniami, coś sprawdzić po raz milionowy, żeby się nie trzasnąć. No, podczas tej mojej kariery tutaj z tym samochodem, no to yy, coś, co na szybko brałem na pałę, to tam, nie wiem, może trzy przestrzały były i to nie na takich pieniądzach jakichś tam nie wiadomo jakich. Na pewno, kurde, była uszczelka to pod, yy, pod przepustnicę, być może teraz mocowanie wahacza i aha, i uszczelniacze do, do dyfra, bo nie miałem numeru i no i nie sprawdziłem wcześniej, jak, jaki siedział u mnie. No. Także tak to było. Dobra, co my tu mamy na liście? Na liście mamy tak, uszczelka dekla, bo cieknie od strony, ze strony lewej, tak. Tutaj mamy brakujący, którego nigdy nie było, wreszcie znalazłem numer o-ring bagnetu do dyfra, no wiadomo, przód. Tutaj do kompletu zamówiłem,
Mikroekonomia jest nauką ścisłą, moglibyśmy powiedzieć,
ach, ja chyba zapomniałem śrubę jedną dokupić.
wydaje mi się, że firmy nie działają tak, jak
No dobra.
ale nawet te, te bardziej skomplikowane mikroekonomia jest w dużej mierze
Dobra, śruba mimośrodowa, amorka.
no,
Yy, tak, tutaj podkładka.
jest
Yy, tutaj mamy yy, nakrętka do, do tego zestawu.
na pewno inaczej
Yy, tu mamy reszta do, do dekla, tam żeby uszczelnić, no to nowe daję te uszczelki dwa razy do świec.
amerykańska
Niestety tylko jedna osłona była, ale no to już um, będzie G C osiem, czyli zawsze kurde też um, można na nich polegać w razie właśnie takich awarii.
ale też związany z inwazją
Ciut ceny mają wyższe i to tutaj myślę, że chłopacy wiedzą i, i tak to jest. Ja tutaj najczęściej biorę Subaru i, i, no i nie będę tego ukrywał, ale solidność jest po obu stronach i to nie podlega żadnej kwestii. Tu naprawdę decydują niuanse, to głównie cena decyduje, to są naprawdę, to są jakieś tak, tak szczerze, no to jak inni tam kupują części czy coś, to, to myślę, że tutaj chyba swoich tak jakby mają faworytów i, i tam jak ktoś tak nie patrzy globalnie na ceny, no to myślę, że różnicy nie ma. Dla mnie jest, bo ja naprawdę kurde tutaj idę w oryginał i Yy, tu piątka, tam piątka, tam coś i, i naprawdę to tam później jakaś część wychodzi z tego, a że robię tego, no, znaczy na moją skalę przy jednym samochodzie yy, od, odtwarzam, no to biorę w oryginałach to wszystko, no to yy, czysty przykład z brzegu. Wchodzę na Allegro, klikam bach, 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 pięć podkładek pod mm, dekiel. Yy, rachunek prosty, pięć razy złotówka to jest pięć złotych. Ktoś powie śmiech, dobra, lecimy dalej. Yy, tarcze, yy, plus pięć, plus pięć już jest piętnaście. Yy, to jest naj-, mówimy o tylko jednym zamówieniu na teraz. Yy, później yy, ogólnie na tym samym zamówieniu ja myślę, że jest jakieś, aha, wysyłka, też jest wysyłka bardzo, na przykład w Subaru bardzo fajnie liczona, co mi się strasznie podoba. Yy, wszyscy tam się zaokrągla, nie chcę generalizować, sorry, nie, że wszyscy, ale jakby zdarzały się tam jakieś wcześniejsze próby, no to takie zaokrąglanie tam sobie, żeby było i tutaj, a tutaj jest wyliczone jak jest, to jest, ja czuję tu uczciwość. Yy, co my tu mamy jeszcze? Yy, no mówię, tu piątka, tam piątka i na takim zamówieniu tu dwójeczka, tam dwójeczka, ja myślę, że za trzy dychy. Co mamy za trzy dychy? No mamy na przykład śrubę mimośrodową, yy, i to jest tylko przy jednym zamówieniu, yy, gdzie ja trochę tego tam ogólnie nap-, napuściłem tam, yy, więc pff, a, a jeszcze z kolei jak nie mogę dostać, yy, tutaj, no to w tym układzie, jak na przykład teraz będę kupować, yy, muszę wziąć z G C osiem yy, drugą osłonę, bo jeszcze w jednym sklepie też chyba z Łodzi, nigdy tam nie kupowałem. Yy, nie można jednej osłony kupić, tylko od razu komplet. Yy, okej, rozumiem, yy, taka filozofia jest, ale no to w tym momencie gdyby było, no mówię, no jak ktoś idzie na trochę tak, słuchajcie, no jak ktoś robi silnik za piętnaście koła tam, czy tam zależy, no to już tam nikt nie patrzy, czy tam kurde pięć czy dziesięć. Jak już mam silnik zrobiony, no to okej, ale jak już sam dalej grzebię, no to mówię, no to później kwotki jakieś takie przy... A jeszcze muszę żyć jakoś w miarę, to nie jest ani samochód do, do sportu, czy, czy to też człowiek tak nie zarabia, nie wiadomo ile.
Jak to państwo wpływa na rynek, tak?
Przede wszystkim taka moja filozofia była. Robimy na maksa na oryginałach, a szukamy jak najniższych cen.
Próbuje wpływać, tak? Nie ono próbuje, prawda? Też, że
Wchodzą nówki w grę, oryginały, potem jak coś to z używek trochę części mogę ściągnąć.
mamy inflację.
Hmm, przykład jest zwrotnica, piękna zwrotnica, kurde, zdrowa jak ryba, do zadbania. Sześć, około sześciu stów chyba zwrotnica kosztuje nowa.
Czy to
E, a ja dałem z przesyłką, no bo to jeszcze przesyłka, no to sześć stów.
nie summa summarum
E, zresztą sprawdzę kiedyś, to powiem, a ja z przesyłką za, no za struclat, to prawda, ale zdrowego, no to zapłaciłem stówę. Jest pięć pak, jest pięć pak.
Yy,
Jest problem załatwiony, no tylko trochę roboty. No ale pięć pak, zaraz drugi pięć pak z lewej, z prawej, no to co? Mam te wszystkie śruby, plus jeszcze dobra góra zostaje na resztę klamotów. A moja lewa zwrotnica to już była struclowata taka na maksa. E, tu szlifnięta tam coś i tu przynajmniej mogłem popukać nią też przy okazji, co też usprawnia robotę, no to mamy odpowiedź, czy warto tą stówę dać, dlatego mówię, jak macie okazję i odbudowujecie furę, yy, to polecam jednak tą zwrotnicę wziąć yy, w używce, sobie ją doprowadzić. Już nie mówię o pieniądzach, tylko można po niej rąbać, kurde, zero stresu, yy, bo ja pamiętam jak ostatnio, kurde, dbałem, chuchałem, żeby na ostatni moment tylko tego stworzenia nie załatwić i tak i tak go nadszlifowałem. On i tak i tak już był lichy, no ale mimo wszystko, ani walić po tym, po tej zwrotnicy nie mogłem ani nic, bo to trzeba było jak z jajem. Pękłoby coś, łamałaby się śruba, no teraz mam taką sytuację, więc zaraz domawiam, kurde, drugą zwrotnicę i robię manewr. Eee, to samo, bo nie będę chyba tam grzebać, żeby się nie wpakować w, w kłopoty. No to jedno ciągnie drugie, jak nowa zwrotnica to nowe łożysko, ta sama robota, no szpilki to tam odratuję, bo one nówki są, tak jak i tu były. No i tak się kręci, no. Odtwarzanie, no można zobaczyć, no jak tam na T V N Turbo czy coś chłopacy robią e, samochody, no to też, kurde, czy samochód marzeń, czy coś, no to to jest, oni tak naprawdę stricte dniówy robią, yy, więc jak to tam od kuchni wygląda, no yy, w Ryglicach chyba tam, nie wiem ile tam ludzi pracuje, ale yy, no jest ich tam trochę, no to mamy odpowiedź, czy ta, ta robota się tam może posuwać, czy nie. No to jest, oni siedzą całymi dniami tam, no to okej. Mają więcej narzędzi niż ja, okej, mają więcej, <laughs> no oni z tego żyją przede wszystkim. E, mają kontakty, no to Nie regenerują sami dużo rzeczy, zlecają, wstawiają i to jest o niebo szybciej. Więc, więc tutaj jest praca u podstaw, bo nie było, a to włącznie z nauką. No dobra, koniec smutów, bo to nie tego, po prostu chodzi o to, że odbudowa kosztuje dużo, furę pieniędzy, nic, nie odkryje to Ameryki, może nie furę pieniędzy, ale jak nie pieniądze, to czas z kolei, no. Tak to, tak to, tak, tak, tak to widać. Nikt tu nie będzie no, po nowe ten, po nowe te zwrotnice jeździł, czy tam po coś.